Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Zobaczcie, to jest nasz dom. To jest nasz dom narysowany przez Janka. Janek jest teraz na etapie trzech świnek i upewnia się codziennie, czy na pewno nasz dom będzie z cegły, czy wilk go nie zdmuchnie i nasz dom będzie na pewno z cegły, tak?
Pomarańczowej, ceramicznej i żaden wilk nie będzie mu straszny.
Ceramicznej. Słuchaj, a dom to jakie będzie miał ściany? Ze słomy, z drewna czy z czego?
Cegły.
Z cegły?
O, dom musi być taki mały, żeby nie... To,
A teraz dach trzeba namalować.
Jeszcze nie ma domu. Bo tu będę mieszkał mój piesek.
Dobra, a drzwi i okna będą? Trzeba jeszcze drzwi namalować. To to okno jedno. A namaluj jeszcze drzwi. No, którędy będziemy wchodzić do drzwi?
Kominem.
<laughs> Kominem będziemy wchodzić?
Sam sobie wchodź kominem.
Tak.
Nie no, namaluj drzwi, ja chcę drzwiami wejść. Mikołaj będzie kominem wchodził. Dobra, o są. Pięknie, ale duże. U. A to co to? Drugie dla...
A dobrze, bo przecież będziemy mieć i do biura osobne, yy, i do domu. Ale pięknie.
Nie wiem.
Tylko ja nie wiem, co w gminie powiedzą na taki dach, <laughs> ale może przejdzie. Jesteśmy teraz w naszym salonie i Grzegorz, wyrosła tutaj rzodkiew oleista, właśnie ją widzę. Ja tu się przygotowałam, rolnica pełną parą.
A ja w bucikach, takich pikolakach trochę. Po błocie. Co, jaki będzie żyrandol? Ty już wiesz na pewno, dwieście procent. Ona już wie, jaki będzie żyrandol. Jak to jest w ogóle możliwe? Tu jeszcze nic nie ma, a ona już wie.
Wiem, ale moja wizja jeszcze może się zmienić. Tak jak mówiłam, takie trendy właśnie wnętrzarskie się zmieniają. Kiedy my dojdziemy do etapu właśnie kupowania żyrandolu, to dopiero wtedy podejmę decyzję. Zobacz, dopiero co robiliśmy remont, a już byśmy tam wprowadzili pewne zmiany, więc nie ma co na razie o tym myśleć. Niby wszystko takie oczywiste, ale jednak kiedy usiądzie się już przed laptopem i trzeba wybrać jeden projekt domu, naprawdę decyzja jest trudna. Po kilkunastu minutach szperania w różnych projektach uświadomiłam sobie, że w zakładce ulubione mam już ich około czterdziestu. No a jednak nie każdy też pasował do warunków naszej gminy. No i później tak analizowaliśmy, co można.
Co trzeba było się na pewno dwa albo trzy razy zastanowić nad tym, co zrobić w środku, jak rozmieścić wszystkie pomieszczenia, nanieść nasze indywidualne zmiany, no bo wiadomo, płytki można zmienić, ściany można jeszcze raz pomalować. Natomiast to, co już tutaj postawimy, no to jest Kaplica zostaje. Chyba że zburzymy i wybudujemy jeszcze raz. Ale tego nie planujemy.
Nie, tego nie chcemy. I przeglądając te wszystkie projekty, e, poświęcając na to naprawdę tygodnie już można powiedzieć, bo ładnych parę miesięcy siedzimy e, w tym temacie, e, zadałam sobie pytanie, po co my w ogóle budujemy ten dom, właśnie jaką on ma mieć ideę. I nie chodzi mi tutaj właśnie o rozmieszczenie pokoi, tylko
Idea jest prosta. Żeby na głowę nie kapało. No i z wami przy boku i wszystko.
cieszę się, cieszę się, że Twoja idea jest taka prosta.
No.
I no dom to fajnie, takie właśnie miejsce, do którego wracasz i czujesz się w pełni swobodnie. Normalnie tak jakbyś był tylko w swojej skórze i w niczym więcej.
Chyba że jesteś rolnikiem i pracujesz od rana do wieczora.
Oj, Grzesiek, Grzesiek, a miało być tak romantycznie.
Jeszcze będzie, spokojnie. Jeszcze musi mi się zachcieć.
Początek był taki. Po pierwsze wymogi z naszej gminy, więc cała papierologia. Na szczęście projekt domu, który wybraliśmy, a naprawdę dostaliśmy od Was mnóstwo zapytań pod tym pierwszym filmikiem, w którym oznajmiliśmy, że w ogóle będziemy dokumentować jakby postępy naszej budowy, jaki to projekt. Wybraliśmy projekt Home Concept trzydzieści pięć. Ten projekt jest mega, mega prosty, a zarazem piękny, jak dla mnie.
Czyli tak według mnie to właśnie prosta budowa, nieskomplikowana. Natomiast jeżeli chodzi o już wyposażenie i takie gadżeciarskie podejście, to dla mnie musi być nowoczesne. Z całą pewnością.
Tak, i właśnie tak będzie w naszym domu. Jest kilka rozwiązań, na które się zdecydowaliśmy. O tym jeszcze może teraz nie będziemy mówić, ale na przykład ja jestem trochę przerażona, że w domu nie będziemy mieć grzejników i jak to ta podłoga ma ogrzać całą przestrzeń.
No
Kurczę.
właśnie, to też się zastanawiamy, czy przy podłogówce dodawać jeszcze faktycznie te grzejniki, czy już temat zostawić.
No teoretycznie te grzejniki trochę szpecą, nie ma co, nie? Ale myślałam, żeby chociaż tam na górze gdzieś tam w sypialni mieć grzejnik, ale to może po prostu...
Ania, a nowoczesny temat dla seniorów?
E, <laughs> może nie nowoczesny temat.
Bo to ma być nowocześnie dla seniorów. A już Ania mówi dlaczego.
Nie, ale szczerze, to ja myślę o naszej starości, o tym, że któreś z nas może być niepełnosprawne, więc tak e, mamy w tym domu, że w razie W e, zawsze możemy zamieszkać tylko i wyłącznie na parterze. Będziemy mieć wtedy kuchnię, salon, e, pokój i łazienkę i nic więcej nam nie trzeba. Też nie będzie jakichś schodów do domu, więc e, wózkiem można będzie wjechać, wyjechać, nie będziemy e, zamknięci, odcięci od świata.
Jakby czasami nam jakaś cegła na łeb spadła.
A nie nabijaj się, Grzesiek, starość jest okrutna.
Nie no, ja wiem, że jest okrutne, dlatego jesteśmy, będziemy przygotowani. Ja bardziej teraz myślę o takich teraźniejszych rzeczach, czyli o swoim biurze.
O, a raczej o swoim miejscu na rolniczą dokumentację, której obecnie jest, tak, Archiwum X.
Oj. To wyglądać będzie jak archiwum chyba. <laughs> Naprawdę.
Wszystkie zapiski Grzegorza, polowe.
Tyle jest tego.
I osobne wejście tam robimy.
Chcieliśmy tak po prostu odciąć. E, powiem wprost, sobie myślę, kurczę, do Grześka przychodzi tyle różnych osób i nie każdy jest jakimś naszym znajomym, e, którego chcemy zaprosić do domu, a do biura jednak zaprasza się osoby, z którymi może się widzimy tylko raz, więc nie chciałam każdego przez cały dom prowadzić i zwiedzać, tylko osobne wejście, e, no żeby sprawy jakieś takie biurowe, urzędowe e, załatwiać tam, gdzie trzeba, a niekoniecznie właśnie od razu na obiadek wpadać.
Tak.
Więc osobne wejście.
To jest cała dokumentacja. Tak to będzie wyglądać. Mniej więcej.
Mniej więcej, trochę zmian było, już inna elewacja, inne balustrady, więc to jest tylko, to jest tylko projekt. Kolejny temat to garaż. Tutaj mieliśmy trochę sprzeczne,
Gdzie jest wjazd do garażu?
tutaj, sprzeczne pomysły. Właśnie czy garaż połączony z domem, czy jednak osobno, odsunięty od domu. I ostatecznie garaż mamy połączony z domem, tak żeby było przejście, żeby na głowę nie kapało, żeby fryzura <laughs> się nie zniszczyła.
Spieraliśmy się to, czy lepiej. Dla mnie wizualnie lepiej to wygląda, jeżeli on jest odłączony od budynku. Z kolei Ania myślała o tym, żeby jednak sobie tam przechodzić. Pytaliśmy różnych znajomych i zdania są tak podzielone, że nie wiadomo, jak do tego podejść. Niektórzy mają połączony i nie używają kompletnie.
Tak, każdy inaczej. A inni mówią, że właśnie super, że dziecko na przykład do fotelika, że rano w aucie jest zimno, więc lepiej, kiedy to jest połączone, że nie trzeba tak grubo ubierać, nie wiem, poza tym zakupy e, łatwiej nosić, kiedy, nie wiem, deszcz pada.
Ania, spiżarka, zobacz, przy kuchni.
Spiżarnia musi być, to po prostu moje marzenie, żeby właśnie była spiżarnia, no te wszystkie moje przetwory, a tego jest dużo.
Przetwory. No i można trzymać sobie takie schłodzone piwko, bo nie wiem, czy wiesz, ale to piwo dostarcza wielu minerałów i witamin, witamina C. Mógłbym tak długo wymieniać.
A, czytałam kiedyś o tym, tak, tak. Widzę, że dbasz o swój organizm tak i nie przestajesz. Następna rzecz, garderoba. Grzeniek. Potrzebna nam jest garderoba?
No jest potrzebna. Znaczy, ostatnio narzekałaś na to, że wszystko, co jest poskładane w szafie, to jedno wyjęcie zwykłej koszulki, t-shirta wiąże się z tym, że wszystko jest u mnie poprzewracane do góry nogami. No przecież jak mogę w ko- przy takiej kosteczce coś znaleźć i, i odpowiednio dobrać sobie ubiór? Musi być na wieszakach konkretnie powieszone, przesuwam sobie, wybieram i, i tyle, a nie, a nie tam grzebię.
Garderoba to moje marzenie, naprawdę.
Bo ty jeszcze sobie radzisz, ja nie. To nie wiem, komu się, nie wiem, komu się bardziej to przyda.
Grzesiek ma masakrę w szafie. Ja ostatnio mu się odgrażałam, że przestanę mu składać ubrania do szafy, bo po prostu szkoda mojej pracy. No a w garderobie
Ale była teściowa, mamusia i, i, i co?
i składała <laughs> z suszarki.
I składała. Dziękuję.
Oj, dobrze, masz grzaniek z tymi kobietami dookoła. Tu mama na dole, tu teściowa, tu ja.
Wiem, jak się ustawić, no co? Wiem, jak się ustawić.
Naprawdę. Jeszcze Liwia rośnie. Więc to po kolei. Garaż dwustanowiskowy, przejście do domu, e, mały przedpokój, może nie taki mały, ale po prostu miejsce, gdzie będą szafy na, jakieś, na jakąś odzież wierzchnią. E, tutaj zaraz mamy kuchnię. E, kuchnia jest otwarta na salon i właśnie ja często gotuję i mam e, często bałagan w kuchni i się zastanawiam, czy tutaj nie postawię jakiejś ścianki działowej, ażurowej, e, jakiejś takiej bardziej dekoracyjnej, e, ale to nie jest rozmowa na temat.
Z tej strony mamy dużo światła, czyli kuchnia, salon i taras.
Tak, bardzo dużo przeszkleń jest, więc będzie bardzo, bardzo jasno. E, też na dole mamy właśnie e, łazienkę, taką malutką, blisko biura, więc jeżeli e, ktoś by chciał skorzystać, może to zrobić i niekoniecznie widzi cały nasz dom. E, I co? Przechodzimy na górę chyba.
I chodź. Na pięterko idziemy, Ania.
Tak, do sypialni. Tutaj naprawdę wprowadziliśmy bardzo dużo zmian, ale właśnie jako opcja dodatkowa przy wyborze projektu można sobie to dokupić, że od razu te zmiany zostaną przez architekta naniesione, więc my z tego skorzystaliśmy.
Jak, jak, już, jak już zaczynamy od y, sypialni, to takiej wersji bardzo romantycznej. Widok na pola. Pola i las. To jest to, co mamy zaplanowane.
Tak, tu jest nasza sypialnia z małym balkonem i właśnie widok będzie na pola i to co mówiłam, że, że za nami się nikt nie wybuduje, więc wspaniałe.
Pokój dziecka, pokój dziecka. Tutaj takiego pokój bardzo małego. Nie, to nie tu.
Nie, tutaj właśnie to nie jest ten rzut, bo już zaszły zmiany i tylko się zgadzają tutaj pokoje, a ta strona całkiem została pozmieniana.
Aha. Dobra.
Tu nie ma łazienki, łazienka została przeniesiona tu. Zdecydowałam się, żeby łazienkę połączyć z pralnią. A dlaczego? Ponieważ nie ukrywajmy, jak się ktoś wieczorem idzie kąpać, to co robi? Ubrania zrzuca pod wannę albo koło prysznica, więc jak sobie pomyślałam, że mam z tym latać po całym domu, że pralnia na górze, na dole i to nosić, no to nie.
A ten awaryjny, awaryjny pokój, pokoik to właśnie taki awaryjny. Trzeci dla trzeciego dziecka.
Tak, stworzyliśmy taki malutki pokoik właśnie albo dla gości, albo właśnie dla kolejnego dziecka.
Taki bardzo mały. Można powiedzieć, że nieplanowany. A może planowany.
<laughs> Nie, nie wiem, na razie planów nie mamy, ale pokoik malutki przygotujemy.
I taki bardzo duży, nieużywany prawdopodobnie będzie taras przez nas. Nie chcemy go jakoś specjalnie zagospodarowywać, bo to jest tak, to jest nad garażem, taka płaska powierzchnia z widokiem na, no tak z przodu drogi, prawda, do wjazdu.
Do wjazdu, ale tutaj właśnie będzie pralnia, Grzegorz, i będą drzwi wyjściowe, więc ja myślę, że fajnie, kiedy do pralni też można wpuścić świeże powietrze, a jednocześnie czasami ja uwielbiam jednak, kiedy pranie suszy się na dworze i wiem, że są suszarki teraz, że nie powinno, znaczy nie powinno, że dużo osób od tego odchodzi, ale jednak takie...
No tak, jak będę przejeżdżał kombajnem, to będzie ciekawie.
Nieprawda, nieprawda, bo to od tej strony.
Z sieczkarni tam cała słoma z tymi ubraniami.
To z tyłu jakbym na tarasie, to tak, to się zgodzę, a z przodu akurat nie.
Dobra.
Mogę suszyć, dobrze pomyślałam.
Liwcia płacze.
Dobra, idziemy do Liwki.
Jak to było?
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie buraczysko tu będzie.
No, tam będą buraki.
Buraki tu będą rosły w naszym ogrodzie.
Chciałoby się powiedzieć, że najgorsze mamy ze sobą, że wybór projektu już jest za nami, ale chyba z tego, co pisaliście, najgorsze przed nami. Przede wszystkim przestrzegacie nas przed różnymi fachowcami i dopilnowywaniu dokładności, więc co? Będzie ciężko, ale dam radę, co?
Będzie nadzór z twojej strony? Taki konkretny?
Musi być, musi być. Na ile czas pozwoli.
No to dobrze, to co, to jaki kolejny etap? Łopatę wbijamy? Coś już będziemy chyba konkretnie działać.
No mam nadzieję, mam nadzieję, że otrzymamy już wszystkie pozwolenia. No i co?
Więc zapraszamy na kolejny odcinek z naszej niezwykle fascynującej budowy.
Słuchajcie, napiszcie tylko proszę, co z tymi grzejnikami, czy to się tak naprawdę da, tylko z tym ogrzewaniem podłogowym? Do zobaczenia.